Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z, z nowej serii Minecraft jeden kropka dziewiętnaście. E, Minecraft Przygoda. Ale mamy farta. To są te ruiny portalu chyba, tak? Co tutaj? No nie powiem. Ciekawe. To nic nam nie da. E, wykopmy sobie drewienko i zaczynamy na biomie, na którym w zasadzie chciałem zacząć, jak widzą. Chociaż czy tak bardzo tu chciałem zacząć, to nie wiem. E, ogólnie nie martwcie się, shadery i jedna modyfikacja. Tak dobrze słyszycie, dojdą w późniejszym czasie. Na razie Minecraft niestety nie działa z tą, z Forge'em, ale to pewnie wkrótce jest, będzie naprawione, bo Forge na jeden dziewiętnaście jest od niedawna. A po co ja tutaj ten kilo chcę robić? Nieważne. Ech, zaczynamy dość klasycznie. Chciałbym sobie zrobić już piecyk. A, a to wiecie co? Faktycznie ten złoty kilof na razie. Ech. No i Puszek dzisiaj też jest na odcinku, chociaż nie widać tego. To siedzi u mnie na kolanach. No tak, Pusiu, tak. E, dobra. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie, co to będzie? A ja wam powiem. Nic nie będzie. Dobra. Tyle chyba nam starczy, styknie nam. Mhm. Dobra. Sio. Co my tu jeszcze? Dirt się nie przyda. Fu. Dobra, to się może przydać. Mhm. To siekiera to spoko. E, dobra, i ogólnie to... O, no właśnie, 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 właśnie. Owieczka. Są jakieś szare owieczki. Coś, czego najbardziej nie lubię w złotych narzędziach, to to, że się szybko psują.
Okej. No już, no już nie uciekajcie przede mną. Dobra. Ogólnie to, z tego co wiem, to aktualizacja jeden kropka dziewiętnaście do Wild Update nie jest najlepsza, ale my to zweryfikujemy. Choć wiecie, ja nie jestem T G, T, T Jimmy, jakoś tak to się... Nie wiem, jak to się tam... Uuu. To jest... Czy to jest cave? Nie, bo ogólnie ten seed to jeden, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, zero, zero, dziewięć i na odwrót. Ten generator świata tutaj widzę przygotował już coś. Tylko że tam jest trochę za ciemno, żeby tam... Tam się coś świeci. U. Dobra, tam możemy zejść chyba. Kurde, pająki. Niezbyt dobra sytuacja. Dobra, wyjdźmy stąd. Nie, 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 nie. Pierwszy odcinek i już takie wtopy. No nic. Tak, wiem, tam był węgiel. Fajnie by było znaleźć wioskę i się w niej tymczasowo osiedlić. W ogóle widzowie, myślałem o tym. Kurde, nic. Nie tak. Nawet siebie już nie słyszę. Myślałem o tym, żeby tą zieloną przygodę jakoś może na chwilę przenieść tutaj do świata Minecrafta i nadal nad tym myślę w sezonie ósmym. Poczekajcie. Ustawienia graficzne. Więcej tych czanków. Tak, to jest bajeczne. Nie podoba mi się to. Dobra, niech będzie dokładna. Dobra. Komputer nie zamula? Oj, teraz to przesadziłem z czankami. Dobra. Dobrze wiedzieć, że tam są góry, bo ja bym... Poczekajcie.
Już jestem, już jestem. Szlak mnie, szlak może mnie trafić. Fajnie, że tam są gdzieś góry. O, bo ja bym się chciał właśnie na takich górach osiedlić. Mam zamiar... Nie, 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 nie. Zo... Ale zostaw biednego tego. Biednego mnie. O, nie, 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 nie. Dobra. Where idziemy w ogóle, bo... Dobra. Idziemy gdzieś tam. Eee... Znowu mnie nie było trochę na YouTubie. I trochę nie będzie jeszcze. Niestety. Ale mam akurat wyjątkowo duży complication. Um, niestety. Uhuhu. Czemu tu jest miedź? Miedź nie ma dla mnie żadnego zastosowania. Ja ogólnie wiem, że pod ziemią jest miasta Deep Dark i tak dalej i że skończyło mi się jedzenie. Dobra. Eee, I mam, i ta seria, mam nadzieję, i ta seria ogólnie będzie rozłożona na każdą kolejną przyszłą wersję Minecrafta, bo za wiele to my na poprze-, w poprzedniej serii z Minecrafta nie zrobiliśmy. Nawet pożegnania. Ale korzystam z tego, że zaczynają się już praktycznie wakacje i postaram się jak najczęściej wrzucać odcinki z Minecrafta rankiem, żeby też nie marnować dnia. O, węgiel. Eee, no, no i, eee, i po prostu tak to będzie wyglądało. Jak będzie jakaś deszczowa pogoda i będę miał czas, to zrobimy sobie jakieś live'iki, sobie pogadamy, jakieś projekty, jakieś takie te, tego typu rzeczy będziemy robić na tym dużym świecie do odkrycia. Tu jeszcze dojdzie taki fajny mod Biomes O' Plenty, tak to się nazywa. I widzę już, że na tamtej górze ja będę mieszkać. Słuchajcie. To ta góra to będzie mój dom. To jest przepotężna góra i właśnie od jeden siedemnaście kocham generator światów, gdyż no tu są po prostu genialne góry powstają.
Blisko taki fajny lasek. Znowu będziemy mieszkać na sawannie. Tym razem nie będziemy drążyć sobie domu w ziemi. To wiecie, wiemy jak to się skończyło. Zdecydowanie tu będę mieszkać. O, konik. Koniki się też przydadzą. Dobra. Coś tutaj... No właśnie. E, tutaj możemy rozbić nasz, e, taką, nasz taki obóz, skoro wioski łaski bez, jeśli chodzi o wioskę. Dobra, my w tym czasie pójdziemy trochę wyżej. Cześć, Kicie. Cześć, Kicie. A my spróbujemy pójść trochę wyżej. Najlepiej to w ogóle wejść na górę. Tu ogólnie jakieś fajne schodki się zrobi. Tylko że my potrzebujemy właśnie modyfikacji, żeby zacząć budować nasz domek, nasz klasztor. Będzie taka świątynia. Będzie wielka świątynia na tej górze. Mówię wam. Ja już budowałem nieraz świątynię na Creative, z tą modyfikacją właśnie. Robi się noc, robi się noc. Szybko, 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 szybko. Spać, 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 spać. Nie, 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 nie. Nie. Odejdź, odejdź. Nie, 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 nie. U, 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 u. A kysz. Nie. Dobra, zginął, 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 zginął. O! O Boże. Ojejku. Przeżyliśmy to. <laughs> O, dobrze, że mnie nikt nie, nic nie zrobił. Niczego nie ma na pewno. O kurde. O! Nie lubię takich niespodzianek. Dobra, pochodnie. Uuu, czy to są jaskinie naciekowe? Tak. Jeszcze nigdy ich nie ten, nie spotkałem na świecie. Dobra, ale my nie mamy jedzenia żadnego. Przydałoby się wykopać też stone'a.
Eee, a, no tu my nie mamy tych desek. Przydałoby się zrobić, słuchajcie, kamienny mieczyk i zobaczyć. Dobra, jeszcze parę minut dociągniemy. Właśnie, żelazo. My się musimy też zacząć już zbroić, kurde. Tutaj widzicie, już zamach był. To był zamach na mnie. Dobra, i możemy teraz iść poeksplorować te odmęty. Dobra. Tu jest czysto. Ale te jaskinie naciekowe są ładne. Znaczy, to tylko jej fragment. Nie, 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 nie. Sio. Giń, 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 giń. Dobra. Grzeczny szkielet. Nie chcę, nie chcę, ja już nie chcę tu żadnych niespodzianek w tych jaskiniach. Łóżko musimy jeszcze przenieść. Czasty. Dobra. Żelazo nam się topi, jedzenia nie mamy. Czas by coś tutaj tam. Tu nie ma też wody, znaczy jest tam. I ja tak sobie myślę, że tak się robi sztabki, nie? Kurczę. No dobra, jedną sztabkę mamy. Teraz już siedem. Ja bym proponował tak, zrobić sobie wiadro. Wiadro wody. Czyli zejść po tej, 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 tej. I tutaj sobie już jakieś zrobić farmy pierwsze. Dobra. Okej. Żeby ten, no tu by się właśnie wioska przydała. I bloki siana właśnie sobie na chleb przerobić. O. Łóżko też weźmiemy. A my tu już się osiedlamy powoli. Tam widzę owieczki i po nie pójdziemy też zaraz. Farmę owieczek na razie nie chcę. Choć to wszystko wiecie w swoim czasie. Mam nadzieję, że ja nie, nie ska- Oj, chyba za daleko, żem polazł? Ech. E... O, no właśnie, tu. E, tutaj, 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 tutaj. Dobra. Ach, woda. Gdzie tu, tu, tu? Dobra, nawet tutaj można zrobić źródełko.
I teraz pyk, pyk, pyk. E, mamy tą motyka. Dobra, to tylko koń. Um, pyk, pyk. Pyk, pyk. Dobra. Ja tutaj troszkę, wiecie, przyspieszę. Tam jest... O, o nie, nie, nie. O nie! Dobra, wybuchnij. Dobra, wybuchnij! Zabij mnie. Zróbmy sobie tu punkt odradzania. O. Dobra. A, mieliśmy iść po owieczki, ale ja nie wiem, czy ja chcę iść. Tam jeszcze coś jest pod ziemią. Dobra. Nie wiem, czy my tu w ogóle jesteśmy bezpieczni, ale... Okej, jedzenia nie mamy. E, co ja sobie mogę zrobić? Żelazo sobie bym zostawił. Jakieś skrzyneczki by się przydała. Wiecie, to jest, wiecie, to jest pierwszy odcinek. A i tak... Przecież my możemy konia oswoić. Ale nie mamy siodła. Ech. Ty kurde, bo to nie jest oświetlone, a to też powinno być oświetlone. Nie pomyślałem o tym. Nasz poprzedni świat był nieco bardziej łaskawszy. No nic. Dobrze, że mamy chociaż jakieś surowce tutaj. Złoża normalnie, jak w prawdziwym świecie. Dobra, piętnaście węgla to jest całkiem dobry wynik. Z tych nacieków da się coś zrobić? O, to jest fajne. Szpiczasty naciek. Niepotrzebne pewnie. No ale dobra, niech już sobie będzie. Itemy mamy jakie mamy. Gorzej, bo nie mamy jedzenia. A w zasadzie to spróbujemy jakieś zdobyć. O, kurczak. Ej! Widzieliście?
Oj. Musimy uważać, żeby nie umrzeć. Jest pełno jedzenia. Dobra. Dobra. Giniesz, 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 giniesz. Kurczaki trudniej trafić. Dobra. Wracamy do naszego, do naszej bardzo profesjonalnej bazy. E, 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 e. Znowu przeskoczyłem. Oj, oj. Albo nie. Co, przeskoczyłem. Wait, gdzie to było? O! To, to jest tu po boku. Pieczcie się, moje kurczaki. No, bo tutaj mamy problem. Głodówka. Piórka i wełna. Aha. Dobra, możemy sobie coś pokopać. Węgiel na przykład. Jak na pierwszy odcinek to dużo już zrobiliśmy. Prowizoryczny domek. Miejsce, w którym osiedlimy się na stałe. Żelazo. Złota ta dla konia, ta, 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 ta. Mamy już jakieś dobre enchanty. O tak, dajcie mi jeść. Będziemy, kurde, oszczędzać, oszczę-, będziemy oszczędzać chyba to jedzenie. Dobra, nie czas na głupoty, to się odcinek zaraz będzie kończyć, a my tutaj nie mamy gówno zrobione. Seriously? Zero z żelaza. Tylko ta miedź. Ach. Mało istotna dla mnie. No najbogatsi to nie jesteśmy. Musi, musicie to... Co to było?
Żelaza więcej naprawdę nie ma. No bieda, bieda. Aż piszczę. E, Okej, słuchajcie. To będziemy kończyć, nie? Tak. Zostawcie suba, łapkę w górę. Życzcie mi powodzenia. Ja tutaj się z wami żegnam. Trzymajcie się. Pa, pa.